Miałeś kiedyś do czynienia z rozwydrzonym bachorem, którego trzeba było postawić do pionu? Pracowałam wtedy w eleganckim salonie manicure, takim z wysoką półką i szampanem gratis. Wchodzi rodzinka, mama, tata i ich córka, może z 15 lat, i od razu zaczyna marudzić. Ale tu śmierdzi, czemu tyle starych bab tu siedzi? Chcę do prywatnego pokoju. Rodzice za nią przepraszają wszystkich w koło, prawie na kolanach błagają o lepsze traktowanie. Menadżer podbiega z ofertą. Darmowy szampan i nasz VIP pokój. Mała przewraca oczami. Wreszcie ktoś ogarnięty. Wchodzimy do prywatnego pokoju, siada jak księżniczka na fotelu do masażu, jakby robiła nam łaskę. Tylko użyjcie porządnego lakieru, nie tego taniego, co pewnie wciskacie wszystkim. Zaczynam robić paznokcie, a ona od razu. Woda za gorąca, fotel niewygodny, twoje ręce za szorstkie. Wszystko jej ustawiam idealnie, ale co chwilę nowy problem. Ale nudy, co to za muzyka dla emerytów? Mama wstaje i zmienia playlistę na telefonie. Tata dorzuca napiwek za niedogodności, a ona dalej. Ten olejek śmierdzi, ten pilnik drapie, ten pędzelek ma za dużo lakieru. Wszyscy w salonie zerkają w naszą stronę, bo gada tak głośno, jakby była sama. Serio, czy ci ludzie w ogóle mają pojęcie, co robią? Mama szepcze do mnie z przeprosinami. Przepraszam, ona taka nie jest. Ma stresy w szkole. Mała to słyszy. Mamo, przestań mnie usprawiedliwiać. Płacę za luksus, a dostaję średni poziom. Tak naprawdę to rodzice płacą. I wtedy dostrzega przez szklaną ścianę naszą stałą klientkę. Hej, co ta stara tu robi? Przecież to ma być ekskluzywne miejsce. Chodziło o panią Halinę. Od 3 lat przychodzi do nas co tydzień, odkąd została wdową. Mała podkręca ton. Serio, nie mają gdzie indziej chodzić? Wstyd na całego. Pani Halina patrzy w dół, cała zawstydzona. Matka dziewczyny próbuje ją uciszyć, ale nie, księżniczka ciągnie dalej. Próbuje nagrać coś na Insta, a tu dinozaury w tle. Wyciąga telefon i zaczyna się nagrywać. No siema, słuchajcie. Tu niby taki salon premium, a klientela jak z sanatorium. Chyba muszę znaleźć nowe miejsce, bo to nie ten klimat. Próbuję robić paznokcie, ale ona ciągle rusza rękami, bo gestykuluje do kamery. Pani Halina wstaje i po cichu wychodzi. Nie skończyła nawet wizyty. Wtedy coś we mnie pękło. Pani Halina przypominała mi babcię, a ta smarkula właśnie ją przepędziła. Jakby moją własną babcię ktoś potraktował jak śmiecia. Zatrzymałam robotę w połowie. Podałam jej zmywacz i bezbarwny lakier. Proszę bardzo, skoro wszystko jest nie tak, zrób sobie sama. Zrobiła wielkie oczy. Wiesz, kim jest mój tata? Może być nawet prezydentem. Właśnie straciłaś jedną z naszych najlepszych klientek przez swoje zachowanie. Rodzice oniemieli. Tata próbował coś bąknąć, jakby chciał przeprosić. A potem spojrzał na córkę. Tak naprawdę spojrzał. Wiesz co? Ona ma rację. Zachowujesz się tragicznie. Dziewczyna aż się zarumieniła. Serio, stoisz po jej stronie? Tak. Wychowaliśmy cię lepiej. Mama próbowała ratować sytuację. Kochanie, skończmy to i pogadamy w domu. Ale tata nie odpuszczał. Nie, pogadamy teraz. Zrobiłaś z siebie pośmiewisko. Nas też. I skrzywdziłaś niewinną kobietę. Mała skrzyżowała ramiona. I tak ten salon jest do bani. Dość, powiedział tata i sięgnął do portfela. Dawaj karty. Wszystkie. Co? Nie możesz. Obserwuj. Zapłacili pełną kwotę. Dali ogromny napiwek. A wychodząc słyszałam, jak tata mówi, że jej karty pójdą do cięcia.